Skin w Minecraft, który pobił rekord Guinnessa. Szybka informacja, przedłużamy Mikołajki na n jeden m c kropka p l do piątku, więc jeszcze do piątku macie czas na zakup ranki kluczy po mocno obniżonych cenach. Tym samym przedłużamy konkurs i możecie dalej brać udział w losowaniu dwóch Minecraftów premium, które rozdam osobom z rangą na serwerze. Zadając sobie to pytanie, pierwsze co mi przychodzi na myśl, to sprawdzić skiny popularnych youtuberów. Z ciekawości sprawdziłem na przykład profil Tobiasza na N jeden M C i jego skin pojawił się na dwóch tysiącach ośmiuset dziewiętnastu profilach, ale wiadomo, trzeba szukać trochę szerzej. Twórcy, którzy mogliby pobić rekord świata w ilości pobrań ich skina, to z pewnością Technoblade oraz Dream. I tak się składa, że skin Dreama według N jeden M C pojawił się w swojej historii na około trzydziestu trzech tysiącach profili, zaś taki Technoblade na prawie czterdziestu trzech tysiącach. Niestety tego drugiego już z nami, jak pewnie wiecie, nie ma. Zacząłem grzebać trochę głębiej, przeglądałem inne strony pod kątem poszukiwania tego jedynego skina, który totalnie zaora konkurencję, pod kątem oczywiście pobieralności i na Planet Minecraft, jak przesortujemy sobie po ilości pobrań, to o dziwo najpopularniejszym skinem nie jest ani Technoblade, ani Dream, a Diamond Assassin z diamentową siekierą, którego pobrano ponad sto dziewięćdziesiąt tysięcy razy. Co ciekawe, ten skin jest wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najpopularniejszy i najczęściej pobierany skin w Minecrafcie. Zastanawia mnie jednak jedna inna rzecz, bo z jednej strony według rekordów Guinnessa to skin tego diamentowego asasina jest najpopularniejszym. Jednak liczba na N jeden M C wskazuje profile premium, które w swojej historii posiadały owego skina. Więc prawda jest taka, że za liczbą czterdziestu trzech tysięcy profili w przypadku skina Technoblade'a może się kryć nawet dwieście tysięcy pobrań, bo tak jak powiedziałem, to obejmuje tylko profile premium. A co z non-premium i ze wszystkimi osobami, które pobierały tak naprawdę tego skina nie tylko do gry? Szkoda, że to nie jest liczone, co nie?